Cześć! Dziś zapraszam na bardzo szybką, pożywną zupę szpinakową, prostą do zrobienia, pachnącą latem. Zapraszam. W garnku mam już podgrzany, rozpuszczony tłuszcz, u mnie jest to masło. Dodaję pokrojony por oraz czosnek i mieszam do lekkiego zrumienienia. Szpinak już jest umyty, pokrojony, dodaję, mieszam i w momencie, kiedy straci jędrność, dodaję rosół. Mieszam, doprawiam do smaku solą i doprowadzam do wrzenia pod przykryciem na małym ogniu. Gotuję około 10 minut. Po tym czasie dodaję śmietanę. Śmietanę wcześniej hartuję, dodając łyżkę gorącej zupy i dodaję do zupy. Mieszam i tak naprawdę zupa już jest gotowa. Jeszcze na koniec sok z cytryny, doprawiam do smaku i można zajadać. Ja podaję na bogato z jajkiem, z fetą i ze skwarkami z boczku. Naprawdę bardzo polecam. Jeśli ten przepis przypadł Wam do gustu, jak zwykle będzie mi miło, jak zostawicie komentarz, łapkę. Pozdrawiam, do następnego razu, pa pa.